Jeżeli ktoś robił spódnicę bez podszewki, to zrobienie dziurki na guzik oznacza koniec naszego kontaktu z maszyną do szycia. Ale my mamy podszewkę i będziemy ją podkładać maszynowo, na pewno nie ręcznie. Zaczynamy od sprawdzenia, jakiej długości ta podszewka ma być. Więc zamykamy sobie zamek, układamy sobie równiusieńko szew na szwie, walcząc trochę, żeby to rzeczywiście było równo. Spód układamy porządnie, podszewka równo. I teraz uwaga, będę zawijać podszewkę dotąd, aż skończy mi się pęknięcie. Tu mam pęknięcie, nie chcę, żeby była podszewka widoczna. Jestem tutaj. Zaznaczę to sobie szpilką i w tej chwili muszę, używając centymetra, na całym obwodzie zaznaczyć dokładnie tą linię jako linię, gdzie ma mi się kończyć podszewka.